Kiedy wszystko jest w porządku, zapominasz o mnie. Szukasz mnie tylko wtedy, gdy czegoś potrzebujesz. Kiedy wszystko jest dobrze, zapominasz o mnie, ale w chwilach bólu wołasz moje imię w rozpaczy. Czy twoja wiara jest prawdziwa, czy to tylko zainteresowanie? Widzę twoje serce i znam twoje intencje. Nie chcę być tylko rozwiązaniem twoich bóli. Chcę być twoim przyjacielem, twoim przewodnikiem, twoim towarzyszem w każdym momencie twojego życia. Nie jestem schronieniem tylko w burzy. Jestem światłem, które cię prowadzi nawet w najbardziej słoneczne dni. Dlaczego odsuwasz mnie na bok, kiedy wszystko wydaje się w porządku? Dlaczego traktujesz mnie jak ostatnią opcję, skoro tak naprawdę to ja jestem początkiem i końcem wszystkiego? Rozumiesz, że prawdziwa wiara budowana jest na stałości? Że kochać mnie to nie tylko szukać mnie w desperacji, ale i chodzić ze mną krok po kroku, nawet gdy wszystko idzie dobrze. Jestem tutaj, zawsze byłem. Nigdy cię nie opuściłem, nawet kiedy postanowiłeś pójść beze mnie. Ale pytam cię, do kiedy będziesz mnie szukać tylko ja ratunek? Kiedy będę w, kiedy będę w centrum twojego serca, każdego dnia twojego życia. Wybierz dziś, aby chodzić ze mną. Nie tylko w bólu, ale także w radości. Nie tylko w słabości, ale także w sile. Chcę cię błogosławić, chcę całkowicie odmienić twoje życie. Ale żeby to się stało, musisz pozwolić mi być pierwszym we wszystkim, zawsze. Przemyśl swoje intencje. Kochaj mnie za to, kim jestem, a nie tylko za to, co mogę ci dać. Kocham cię i czekam na ciebie.